Ej, dobra, w kolejce stanie.
Puklerz.
GreX, przyjmiesz swoich gości?
Co? A to już się wszyscy zebrali?
Bombki na choinkę.
No tak, już wszyscy się zbieramy. Gdzie jest Fayur i Krab?
To są te lampeczki świąteczne.
Ej, bo Fajura i Kraba nie ma.
Lampeczki.
Ja już
Czekaj, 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 łańcuch na choinkę będzie, łańcuch na choinkę. GreX, GreX, powieś łańcuch, powieś łańcuch.
No, dobra, to chodź.
Nie.
Dobra.
Co?
Chodź. No idzie krab, idzie krab, idzie krab.
Te bombki będą.
A Fayur nie wiem gdzie jest. Dobra, ludzie.
Dobra, musicie
No co za plecaczki śmiech.
GreX, przyjmiesz tych gości?
zapukać, o.
Czado.
Czy... Dobra, pukamy.
Tak, przyjmę, no ale to podejdźcie do drzwi.
Chodźcie, chodźcie. No chodźcie, zapukamy tam
Chodź tu.
Musicie podejść do drzwi.
do drzwi. No dzikusy se poszli. A Fajura nie ma w ogóle, nie?
Lusia, ty dostałaś ciało Boże, tak?
Witam.
Halo.
Dostałaś.
Witam.
Witam wszystkich, zapraszam do stołu.
Dzień dobry.
Dobra, proszę opłatek.
Do kuchni.
Ja tylko jeszcze prezenty pod choinkę przyszedłem dać. Wręczyć tutaj.
Dobrze.
<laughs> Nie mam gdzie prezentów dać.
Proszę rozstawić. A reszta gości niech
Jak słodko.
Ale proszę nie patrzeć.
się rozsiądzie. Zaraz przygotuję, jak się wszyscy rozsiądą, przygotuję jedzenie, żeby wszyscy
Co tam piścisz?
A właśnie, jedzenie, jedzenie, to ja tyle przynoszę od siebie.
mogli zjeść.
Co tam piścisz?
Dobrze.
Ej, MKP, MKP.
Brat zapomniał. No ale czy gość może zejść ze
Fajur idzie, Fajur idzie.
Daj na chwilę.
schodów?
Czekaj.
Czy gość może ze stołu zejść?
Prezent co?
Halo?
Kliknij szybko G.
No co to jest?
Jeszcze.
Czekaj.
Lusia, rozgość się, możesz sobie usiąść gdziekolwiek ci się wygodnie.
O, jest.
<laughs> Ale nie na stole, proszę mi, kurde, zejść ze stołu.
Ale proszę z buciorami tymi ze stołu.
Dobra, prezenty już rozstawiłem.
Spokojnie, mam buty zdjęte.
Dobra, ja siadam tutaj, żeby... Albo ja chcę...
Dobra, już wszyscy są?
Dobra, nie, ja tutaj sobie usiądę.
A, jeszcze zapraszam, zapraszam do stołu.
O, przyszedł gość. <laughs> W zbroi, kuźwa rycerz przyszedł.
<laughs>
No nieźle, rychu.
Ej, masz, masz.
Dobra, rozsiądź się.
Ciało Boże, ej, ciało Boże, musimy się podzielić.
Musimy się chleb. Ja nie mam chleb, ale ja mam... O kurczę, zapomniałem ten. Czekaj.
Czemu
Nie masz ciała,
Jeden z prezentów jest
Fajur siedzi na
nie masz ciała
tu.
podłodze?
Bożego, to masz. Mogę wkradowany,
O,
Nie, ja mam
zadowolony.
przyda się.
jeszcze jedno
A już
Dobra, dobra.
dopasowane.
dałem, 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 dałem.
No krab! Znaczy Fayur, no.
Dobra.
Podsiadł mnie.
Z racji... <laughs>
No co mnie bije?
No kurde, nawet się Wigilia jeszcze nie zaczęła, nie?
<laughs> Z karabinem przyszedł, nie?
No
Na kolację.
No.
śmieć.
No zostaw!
Ja tu
Nie
Ała.
siedziałem, śmieć.
możecie usiąść. Ja pierdolę.
No wziął mi zabrał, nie mogę. No pff.
Dobra, debile, pośpieszcie się,
Kanapę
Panowie,
zostanę tego.
kradną.
wiecie, że to moje meble.
Nie mogę siedzenia.
Kanapę rozkradają. Nie, ja mam krzesło. Ja mam fotel, nie?
No masz, no masz.
Daj mi ten tapczan.
Chłop się odgrodził ode mnie poduszką.
Jela, nie.
A ja mam ten, podramienny.
Nie no, nie możesz tu siedzieć.
Dobra, no to czekaj. No to weź postaw ten tapczan gdzieś. Dobra, usiądę tutaj.
No.
Ja się bronię przed gośćmi, nie?
Niech mi kto da te inne da tapczany, bo kurde...
Daj to, daj to, daj to, daj to, daj to, daj to, daj to.
Bo
Daj tą kość.
Dobra, bo ja już tutaj...
O.
Ej, potrawy wigilijne ktoś przygotował? Ja mam
No właśnie, ja przygotowałem.
A gdzie jest tapczan?
przygotowane. Ja trochę...
Raz,
Dobra.
Ja mam chleb.
Ja mam pieczone ziemniaczki.
Ja mam chleb.
Gdzie są dwa tapczany?
Dobra. Można już jeść? Czy trzeba
najpierw musimy, a
Ja.
odśpiewać kolędy?
co z opłatkiem?
A opłatkiem się
Musimy
Może opłatek.
dzielić
Nóż do indyka.
wszyscy teraz po kolei tutaj, jak wszyscy siedzimy,
Ej, dobra,
No ty dobra.
musimy podzielić się opłatkiem Bożym.
no to w takim razie tutaj proszę, proszę
Przeszedł po stole.
Tak.
Na najlepsze.
dla opłatek, proszę
Najlepszego,
Ej, mi
najlepszego, dużo
dokładnie.
opłatka nie
życzeń
Lusia najlepszego.
starczy.
Fajurowi proszę.
Jak to nie starczy? Dwa opłatki ci dałem.
Mi opłatek.
Dobra.
Muszę się jakoś do Lusi dostać, sorry.
Chodź.
Lusia,
Krab.
Chodź
W
najlepszego
Czekaj, po
MKP.
nadchodzącym
stole, po stole.
kierowniku, tutaj
roku życzę ci...
Chodź tu MKP.
ciało Boże masz, proszę.
Mam dla ciebie życzenia, MKP. Mam dla ciebie życzenia. MKP, chodź tutaj.
Wsuwaj dupę.
Lusia, w nadchodzącym roku
MKP, chodź.
Ała, ała, a, boli.
życzę ci wszystkiego
Chodź tu na bok.
Co mnie boli, ała.
dobrego
Życzę ci, żebyś
Ciało Boże,
Czekaj,
i żebyś
proszę,
zmądrzał.
bo Fayur jest za głośno.
spełniała wszystkie swoje
ciało Boże,
Życzę
marzenia,
niam, niam, niam.
ci, żebyś zmądrzał,
Może...
żeby był bardzo owocny przyszły rok
już nie był debilem i wszystkiego najlepszego.
Żebyś, nie wiem,
i żebyś się nie zmieniała.
Wow.
Życzę ci, żebyś
Życzę
żebyś zdał
miał dużo
ci, żebyś
szkołę.
balonów, pieniędzy i dupeczek.
zdobył życie i przestał przegrywać.
Dziękuję.
No,
Dziękuję ci.
Dobrze.
weź ten chleb.
O ciało Boże.
No weź ten chleb, no.
Dobra, GreX.
Jeszcze, proszę.
No, Lucja!
No co tu się dzieje?
MKP, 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 proszę, ciało Boże, ciało Boże, proszę, ciało Boże.
Nie, ja nie wierzę. Dobra, udajmy, że ci dałem, nie?
Życzę ci dużo panienek,
Nie, to po prostu robicie tak.
Dobra, życzę ci, żebyś miał podwyżkę w pracy
dużo pieniędzy, balonów i kierowniku najlepszego.
O,
i dziewczyny, i
O,
przydałaby się.
Wzajemnie.
dziewczyny, i dziewczyny.
No, a tobie, żeby
Dziękuję, dziękuję.
Żebyś zająców nie miała pasztetu.
serwer nigdy nie umarł. Żebyś znalazł w końcu jakąś dobrze, dobrze płatną pracę.
Żebyś się tak nie denerwowała.
I żebyś miał szczęście w życiu. No.
O, przyda się szczęście.
SzaKuuN,
O,
I żebyś była lepsza w Minecrafta.
jeszcze ja z tobą, kierowniku. Słuchaj, proszę, proszę, życzę ci,
właśnie.
A to się jej przyda akurat.
żeby dużo dziewuj, dużo kierownikowania, dużo pieniędzy
O, MPK.
No, kerp.
Żebyś zmądrzał.
i dużo, dużo pieniędzy z
Tyle wystarczy.
A
YouTube'ów. Proszę, proszę.
to ja ci życzę gotki w życiu, tej jedynej znalezienia i żebyś już nie...
Ała.
A, dziękuję, dziękuję,
No.
I wyzdrowienia z obsesji anime
kierowniku.
Żebyś miał podwyżkę,
dziewczynkowskiej. Proszę, mój ostatni kawałek
Stary,
nie pracował
opłatku.
proszę.
tyle
Jest, jest.
O, dziękuję.
i żebyś gotował lepsze pierogi.
Dziękuję.
Ja usiądę, tu się odgrodzę od MKP.
O, dobra.
Czy więcej pierogów, więcej.
Też najlepszego. Żeby <laughs> oceny w szkole się zgadzały.
Czekaj.
Ej, tapczan się rozdupczył.
O,
Szczególnie z matematyki.
Ej, czekaj, weź to, Fire, daj tutaj, weź to tutaj.
tam by się przydało. Dobrze.
Ja mam krzesło.
Tak. Czekaj, dobra, czekaj.
Spełnienia marzeń.
Tak, wzajemnie, wzajemnie. <laughs> No, Fayur.
No stary,
Fayur.
Tak
stary,
Odejdź.
Brawo.
jak te szkolne życzenia, nawzajem, nawzajem, nie?
No, my tak właśnie robiliśmy.
No kto mi niszczy sofy ciągle?
<laughs>
No co to ma być?
Od MKP
Filar.
Możemy już jeść?
się wszyscy oddzielili. Jeszcze ma zagrodę, nie?
Moje sofy.
Ło.
Oddaję ci...
Mina zrób.
Mam ten.
No bo jesteś ulany.
Możemy już jeść?
Duże, duże krzesło.
Możemy już jeść?
Dobrze.
A to dla GreXa jest tam miejsce gdzieś.
Możemy. A pierogi to są pierogi.
Ej,
Mam
Gdzie są
zdjęcie nam zrób,
pierogi, mam
pierogi?
zrób nam zdjęcie, GreX.
pierogi.
Na F5 sobie też, żebyś też był.
A te też się odgradzam od was. Ja tam stolik swój. Tu. Aha.
No kurde, ale ten blok wejście.
No weź tą ziemię.
Jezu, same nele.
Jezu.
Ale MKP, ten GreX, żebyś ty też był tutaj.
O, pierożki!
A to się nie da.
No nie wytrzymam.
No kto miał brudne
Kto rujnuje
Mogę wam
buty i po stole
magię świąt?
jeden.
chodził?
Kto rujnuje magię świąt?
No come on!
Padły strzały na Wigilii.
GreX, w ogóle, dlaczego nie masz podłogi w domu?
Jak amerykański przedszkole.
<laughs> Żeby mu choinka wyrosła. Dobra, dobra.
Kurwa,
No to kolacja wigilijna, bo ja chcę prezenty
Wyłącz.
Ale weźcie to gówno ze stołu, bo jebie.
zobaczyć.
<laughs>
Dobra. No, jest teraz screenshot.
Mamy zdjęcie? Wszyscy?
Jeszcze kolendy trzeba zaśpiewać.
A sobie też zrobiłeś? Ty też jesteś na screenie?
GreX, ale ty ze piątki to zrób, debilu.
No właśnie, ty... No, <laughs> jakieś selfie takie,
Kolendy.
Usiądź między
selfie.
Poczekaj.
krabem a tym.
No właśnie, usiądź między krabem a Shadowem.
Jak ci? O, teraz ze piątki sobie ten.
<laughs> Nie wyłapię. Musiałbym usiąść tam gdzieś
Ja już
Ja
Dobra, ja to
zrobiłem.
indziej.
zrobię.
mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę.
Ja to po prostu zrobię.
Ja już zrobiłem.
No właśnie to <laughs> właśnie.
No.
<laughs> Brat zasłonił Fayura.
Dobra, nie robię. Nie będzie zdjęcia, trudno. Podziękujcie Fajurowi.
Czekaj.
Czekaj, czekaj. Ja usiądź na stole po prostu.
O, teraz.
O.
I patrz, i cheese.
Ser.
R.
Jeez.
Ser pleśniowy.
Ser.
Ser ze stóp Shadowa.
R.
Twarożek.
Dobra.
Ser spod
Głodnemu chleb na myśli. Jeny nie. <laughs> Co ty gadasz?
Nach. Skopiowano do schowka, tam jest, ale jajo.
<laughs> No tak, skopiowano do schowka.
No dobra, szybciej, czy może się ta Wigilia skończyć już?
Dobra, to pierogi teraz.
Ja szybciej, bo mi się nudzi.
Dla
Wróć na stół po
O, super, pierogi
każdego.
prostu.
nalepione dla mnie.
Czekaj, bo mam Parkinsona.
A i nie dostałem pierogów nawet.
O.
O, czy ja mogę dostać
Ej, no Fajur wszystkie
Nauczyć szybko stóp po
pierogi?
pierogi bierze.
pierogi.
No, no.
No ja chciałem dostać pierogi i nie dostałem. Ja chciałem
No nie
Chłopy się pierogami rzucają, nie?
najbardziej pierogi, a najmniej dostałem.
Jak komuś <laughs> się wzięło tam.
Daj mi pierogi.
Ja chcę pierogi, ja chcę pierogi.
Ja też chcę. O, wreszcie dostałem pieroga.
No, spokój się.
Jeszcze dokładkę.
Nie no.
No zostaw mnie!
Spokój się.
Pieroga, pieroga. No, fajnie, MKP, dawaj mi pieroga.
Ej, kto tu rozwalił? Dobra, świeczkę miłości trzeba zapalić.
No co? Masz.
No i możemy zjeść.
Świeczki świąteczne.
W spokoju możemy zjeść.
Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to.
Dobra, jemy.
Czekaj, bo nie jestem głodny,
Tylko mnie głód
Masz
muszę poskakać
nie
mole w pokoju, masz mole w pokoju.
trochę. Weź mnie ktoś uderz. O. Muszę być bardziej głodny. Weź mnie popij, to wtedy będę głodny.
Właśnie, mnie też ktoś
Muszę jakąś siedzi na ziemi.
Dobra, bijemy się, bijemy go, bijemy go, bijemy go.
uderz.
Ej, już, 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 starczy, starczy.
Bijemy go. Dobra, to prezenty.
Czekaj, ja sam sobie zadam obrażenie.
Kolacja zjedzona, idziemy po prezenty.
Ej, co jest?
Bierzemy prezenty? Dobra.
Nie, jeszcze nie, jeszcze
Mojego Urwisa.
A nie, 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 jedna osoba, jedna
ten,
Co tu robi?
osoba, jedna osoba.
jeszcze
Dobra, dobra. A ja chcę sobie...
Czemu masz mola?
No to jedna osoba.
panowie.
Szczura, czemu masz szczura w domu, stary?
Gdzie szczur? Gdzie szczur?
O, dla mnie jest prezent nawet.
To jest drugie danie. O, jaki słodki.
Dla samotnego wilka. Nie wiem, kto to. Czemu tam jest szczur?
No i brat zabił zwierzątko.
Ej, chyba mamy gościa chyba.
To ten wędrowiec zbłąkany.
Ło, zbłąkany wędrowiec, zapraszam.
Ej, ej, ej.
Od razu do kuchni, nie?
Klepcie go.
Bijemy bezdomnego. Co to?
No ciacho.
Nie wolno. O!
Dobra, no to kto rozdaje prezenty?
O, szybkość!
Kto rozdaje prezenty?
No, to przez ten cukier.
Już mi się rozdawać.
Ej, rozda ktoś te prezenty?
Uhu.
Ej, kto jest najmłodszy stąd? Kto jest najmłodszy stąd?
Lusia.
Ej, gazeta jest najmłodszy.
No klap jest najmłodszy, dawaj.
No jak to by inny.
A nie, jak każdy
Dobra.
Ui.
będzie dla siebie.
Krab, czyń honory, czyń honory.
Dobrze. No to tutaj dla Urwisa Shadowa.
O, dla mnie, dla mnie.
Wisy.
Ła, ła, mamo! Co to jest? Róża z
Rózga.
A co ty
A
Rózga dla
Mego, mego.
dostałeś?
pokażesz, co tam masz?
Shadowa. Stary, mam diamenta, rózgę dla
Co dostałeś?
Ło.
Shadowa, lapis lazuli i iron ingota.
Dobrze, to dla kochanego GreXa.
O mój Boże.
Co za...
<laughs> Futro szczura.
A to dla kogo jest seria jakiś? No czemu to nie jest podpisane? Pewnie dla Lusi.
Ser dla Lusi.
Lusia, weź to podpisz, albo powiedz, dla kogo to.
Ser.
Dla kogo ten ser?
<laughs> Ser.
O, achievement.
Dobra.
Ej, dobra, teraz tutaj dla SzaKuuna tutaj teraz dla...
Tutaj... Nie, poczekaj.
Dla mnie.
To jest dla GreXa znów.
Co ja dostałem? Co ja dostałem? No, co jest dla GreXa?
O, koperor. I ten.
Miedź dostał. Dobra, co jest dla mnie?
A dla SzaKuuna, dla SzaKuuna.
Co jest dla mnie? O, dostałem, dostałem, dostałem. Kocham to, kocham to.
Dobrze.
Mikołaj się spisał w tym roku.
Lucha klucha.
Prezent.
Lucha.
No wiesz,
Lucha odmawia posłuszeństwa.
Tu, tu.
klucha, klucha.
Lucha już wzięła, Lucha już wzięła.
A czy ona wzięła już?
Gdzie?
A wzięła, dobra.
O, wziął.
Shadow Equus.
Kurde, ty
O kurde.
Equus.
Brat przejrzał prezenty już wszystkie, nie?
debris, ale jaja. Debris.
Znów dla Shadowa.
No debris, debris.
Shadow, tutaj.
Ej, dla Shadowa wszystkie prezenty są, przecież on wyjdzie bogaty z tej Wigilii.
Gdzie? Damn!
Zgadnij, dla kogo to jest ten bogaty prezent.
O, łóżko dostałem, łóżko.
To dla
No
Jaki
kraba.
zgadnijcie od kogo.
piękny prezent.
Dobrze, tutaj dla samotnego
Czemu tutaj jest patelnia?
Shadow, zgadnij, od kogo był ten
Jak pozbyć się pająka?
dla GreXa.
To był od ciebie?
przyzwoity prezent.
Jezu, dziękuję ci bardzo.
A wiesz, od kogo był ten tutaj?
Widziałem ten debris, to był od ciebie, to był od ciebie, stary.
Z Debrisem. Oczywiście, bo tylko ja miałem debris.
Jakie kozackie prezenty tutaj, jakie kozackie prezenty.
I tutaj dla tego, dla Fayura.
Nie.
To jest Fayur. Tu, dla wędrowca.
Dla wędrowca.
O mój Boże.
Santa, co jest ty? Czemu Santa nie ma czepka?
Ty, pa, Lusia dostała chestplate'a diamentowego.
Kto chce czepek świąteczny?
Ja chcę, ja chcę.
Ała, no ty śmieciu, gdzie? Kto to strzela?
A on nie był w moim prezencie przypadkiem?
A ty masz czapeczkę już, ty masz już czapeczkę.
Nie mam.
Nie no, masz na skinie.
Bo wszyscy mają taką oklapą, no nie?
A, no
Ale oprócz Shadowa.
O klapa.
<laughs> Oprócz Shadowa.
No dobra, czyli już wszyscy dostali prezent?
No, to do domu.
No to wszystkich rozstrzelać.
Aha, a po sobie nie posprzątają, nie?
Syf został, nie? Choinka. A pokażcie choinkę, jak wyszła.
Ciepło.
Choinka mojego autorstwa była.
Piękne.
Piękna choinka.
Czekaj, bo tu pełno śmieci jakieś zostały.
Właśnie ciasto może się podzielić MK.
Tego szczura. Ej, chcesz tego szczura?
Shadow, chodź, idziemy do ciebie na chatę. Odespać po nieprzespanej Wigilii.
Dosłownie, stary, Wigilia tak mnie wkurzyła.
Odespać. Wigilia weszła mocno. A tutaj ściana, na którą trzeba sikać.
Stary, a wiesz...
Na tą ścianę trzeba, to jest ściana, którą się obsikuje. Jak ci się chce sikać, jesteś w połowie drogi do domu, to tutaj sikasz, stary, na to. I idziesz.
No już w końcu mogę to rozebrać.
Ej, stary, dobra.
O, zjem sobie ser.
Dobra, trochę rozbiory. Gdzie ta ściana, że tu?
Masz...
No tam z jakimś frajerskim napisem takim.
Ja jeszcze mam taki prezent, stary, dla ciebie.
Masz prezent dla mnie?
Mam jeszcze dla ciebie prezent.
O, ja też będę miał jakiś prezent wtedy dla ciebie, taki personalny. A widzę, że przejście jakieś zainwestowałeś nowe. A nie, ono to już było.
Dobra, czekaj.
Czyja to jest farma? To pewnie kraba.
Mi to stary.
Ale ty wyszedłeś bogaty po tej Wigilii, co jest?
Która?
Stary, no ja bogaty jestem.
Która?
Ja bogaty.
No, ta tutaj. Między domem Shadowa a Szakunem.
Bo ode mnie dostał wyjątkowy prezent.
A to a nie ma. A nie moje.
Trzymaj to ode mnie, dla ciebie. Prezent.
Pozwiedzam sobie, bo się trochę pozmieniało tutaj. Jakieś budowle powstały.
Tutaj, dwa staki marchewek dla ciebie.
Ty, a dla ciebie mam czekaj, nie otwieraj go jeszcze, nie otwieraj.
Dobra, dobra, ale cię nie słychać praktycznie.
Dobry. Kto tutaj mieszka?
Ty, tam Fayur się osiedla, ale jajco.
Ja. Ło. Jaka chałupa.
Ciało może.
Stary, to jest dla ciebie. Patrz.
O kurcze.
Radca ma tarasik. A jakieś zwiedzanie przewidziane?
Zajebisty prezencik.
No na razie jeszcze nie jest skończone.
A ja dla ciebie mam jeszcze to.
Parapetówę, chłopie, zrobisz?
Zrobię, jak skończę.
Jezu Chryste. Ja dla GreXa jeszcze mam prezent.